Witam w kolejnym odcinku Luźnej Gadki. Jestem na treningu barków, dzisiaj środa i lecimy trening barków, mamy dzisiaj trening barków. A dzisiaj luźna gadka będzie ogólnie o mnie, nie będzie żadnych pytań, ponieważ nie ma żadnych ciekawych pytań. Pytania będą pod tym odcinkiem, będę zadawać nowe pytanka na luźną gadkę. Jestem na redukcji już dziewiąty tydzień i te pierwsze dziewięć tygodni u mnie zawsze to jest łapanie takiej sensywności do, drugiej, do drugiego etapu redukcji, który jest w dziesiątym tygodniu, czyli następnym. Będzie, nie, co ten dziesięć tygodni łapię sensywność, potem łapię wchodzę w drugą, główną redukcję, czyli od następnego tygodnia jest główna redukcja i zaczynamy dopiero robić szczegóły, które mają wyjść. Na razie dzisiaj waga to jest sto trzydzieści sześć. Myślę, że koniec tygodnia zejdzie do jakieś sto cztery albo sto cztery i pół. A zejdzie to będzie spoko. Właśnie wtedy pokażę te zdjęcie na sto cztery i pół. W poniedziałek i poniedziałek zaczynam główną tą redukcję, czyli drugi etap, czyli zejście mocno z kaloriami i wszystko będzie opisane w tym poście na Instagramie, którego serdecznie zapraszam. Jest, jak wchodzisz na mój kanał, tam w prawym rogu i macie Instagram, Facebook i ko ko kolegi kanał, który jest gamingowy i proszę na niego ktoś tam bijać. Możecie tam sobie siedzieć i oglądać jego live. I w sobotę jest planowany live, który jest zajebisty. I możecie live, nie wiem na którym kanale będzie, jeszcze może chłopakami ogadamy, ale live na pewno będzie. Live będzie w piątkę, bo nawet nie, nie wiem ile osób, ale pamiętam, że live będzie o dwunastej w sobotę. I to będzie się działo. U mnie dzisiaj bareczki redukuję, jest dobrze, na razie. I czasami mówicie, że nie widać efektów mojej masy mięśniowej. Od razu mówię, ja trenuję dla siebie, by być najlepszym wersją samego siebie. I ja widzę co roku progres. Dlatego jak widzę progres, to to robię i będę robił dalej. Dopóki jak ustanie mój progres, to może wtedy wejdę na coś mocniejszego, czy jakąś bombę, T P. Ale teraz nie jestem w żadnej bombie, nigdy nie byłem jeszcze. Ale to będzie na pewno jakieś przed pierwszym startem. Ale to jeszcze nie. Jestem naturalem i ja to mówię. Jak z tymi krostami jeszcze schodzą. Byłem u lekarza, to nienawidzę, schodzą, jest ich mniej. I to jest zajebiście, schodzą. Jak pomaga, gitara, jest ich mniej. I to było tyle. Dobra. Lecimy dzisiaj bareczki, zadawać pytania pod odcinkiem. W sobotę widzimy się na odcinku, na live'ie. Zaraz pytamy się na którym kanale, na kogo kanale. I let's go! Rośnijcie duzi. Bo duża masa mięśniowa, możecie więcej zjeść i być coraz więksi. I nie musicie się przejmować, ile jecie, macie wywalone. Dobra. Elo! Rośnijcie duzi.